Witamy, witamy. Oto jak się prezentują kwiatostany na dzień dzisiejszy. Zaczynają już małe kuleczki wychodzić. No i w tym roku wypuściła ich pięć. To dobrze. Połowę mniej niż w zeszłym roku. Mimo wszystko jest tego trochę. Się zastanawiam, czy to będę wszystko zapylał. Przypominam, że to jest palma żeńska. Żeńska, tak jest. I na dzień dzisiejszy ma się tak. No powiedzcie, nie cudo? <laughs> Ale jest jeszcze jedna niespodzianka. Też dzisiaj dopiero zobaczyłem. Karłatka. Jeden kwiatostan. Drugi. Trzeci. Czwarty. Cztery kwiatostany. A tutaj wyszedł liść bez liścia, bo wszystko inne zgniło. Tam ze środka też coś już wychodzi. Ale cieszę się, bo to wyszło, to znaczy, że rośnie. Może w tym roku będzie elegancko. Dzisiaj nie działam sam. Z pomocnikiem. O, gdzieś tam uciekła moja gwiazda. <laughs> Tak? No. Także będę miał cztery kwiatostany na karłatce. Zobaczcie. Jeden liść, drugi liść już rozłożony w tym roku. Przypominam, że mamy pierwszy maj. A już dwa liście są rozłożone. Niesamowicie zapiernicza ten młody, młody okaz, młody byk. Tu następny. Jezu, jakie to twarde. Twarda dzida. Tam kolejne trzy wychodzą. Zobaczcie, jakie to grube. To moja dłoń.
A to było gdzieś takie. Takie malutkie. A teraz już jest tyle. Tak, Nati? No. Palmowy gąszcz. Tak, dziubuś? Niepokój się. No. Trzeba przyciąć? Przyciąć trzeba, tak? Czy troszkę nawozu dać? Jak myślisz? Damy nawozu? Tak? Damy nawozu? Chodź, daj rączkę.